Dziś kolejny odcineczek. Tutaj chyba widzicie z czego. Pokemon Quest. Wracamy do Pokemonów. Tutaj jest moje stare konto. Przyszedł do nas Venonat na dwudziestym siódmym levelu. Mam tutaj trochę Pokemonów. Arbok tutaj, Gyarados, Raticate, Kadabra, Nidorina, Nidorino, Charmeleon. Gdzie jest mój Ivysaur? Ivysaur był moim starterem, tylko go tutaj kurde nie widzę. Zbierzmy sobie pieniążki, bileciki, Pokémon Tickets. I poróbmy parę bitew. Doedytujemy sobie team. Do teamu wkładamy tutaj. Na pewno wyjmiemy trochę Pokemonów Pidgeotto, a nie. Musi być przynajmniej jeden Pokemon w składzie. No to Pidgeotto żegnamy. Mamy mojego startera w składzie. Ivysaur. Teraz na czerwone jako typ ognisty w miejsce idzie Charmeleon i Gyarados tutaj. Hmm, gdyby tutaj był Arthur, to, to by to bardziej epicko wyglądało. Może wezmę Venonata do bitwy. A może Pikachu? Będzie fajnie. Zajęcie się pozycjami. O. Proszę. Zrobiłem sobie parę bitew. Kurde, już prawie dwie minuty ten film ma. Tutaj musimy sobie wybrać taką jakby wyspę. Teraz zobaczmy sobie z bossem pierwszej wyspy. Dobrze. Biegnijcie, biegnijcie. Um, czy on użył Fire Puncha? Zgody. Thundershock, Petal Dance. Walczymy. Scratch. Hmm. Mamy tutaj elektroakcję i e, ten. Elektrowstrząs na Pikachu. Charmeleon ma ogniste uderzenie i Scratch, drapanie takie.
Hmm. Dobra, Pikachu. Przewagę. Tutaj mam Petal Dance. Nie wiem jaki atak, ale wiem, że tackle to akcja. Pikachu! Tackle, Charmeleon, nie. Okej, idziemy dalej. Doduo tutaj jest. Trochę szkoda, że to nie są takie Pokemony. Można coś i łapać. Tutaj Oddish. Rozpoczynam serię z Pokémon Quest. Założę sobie nowe konto chyba. Nie wiem. I tak za dużo nie gram już w grę. Więc w sumie mogę. Mamy tutaj bossa Raticate'a. Okej. Jeśli bym założył nowe konto, to mam tam wszystkie dane starego, więc mogę tak jakby zalogować. Tam było. Mam screena w galerii mojej. Dobra, rozwalcie Raticate'a. Boom. I już, po Raticate. Idziemy na kolejnego bossa. Wyekspimy sobie je troszkę. Dobrze. Teraz lecimy na bossa. Tak. Bonus type grass. Tutaj mamy trawiastego. No, mamy trawiastego Ivysaura. Tutaj mamy wodne Pokemony. Przewagę też ma Pikachu, elektryczny. Ale przewagę też mają wodne Pokemony z moim Charmeleonem. Okej. Jaki tu jest boss? Poliwrath? Poliwrath. Thundershock. Petal Dance. Ja cały czas tylko Petal Dance'a używam. No i widzę, że boom. Rozwalił go Charmeleon. Nie wiem, Charmeleon nie ma przewagi, a najpotężniejszy atak na wcześniejszym tam Poliwagu zadał. Boom. Zabił tego Poliwaga znowu Charmeleon. No, dobił raczej. Charmeleon, ty jesteś potężny. Okej.
Elektroakcja. I Poliwhirl. Na tym kanale tutaj Bananek Gaming. Nie, Pikachu. Na tym kanale Bananek Gaming będą się tam. Tutaj będą odcinki z Pokemon Quest. Na drugim kanale będą z Pokemon Go. Uuu, Charmeleon, potężny jesteś. Ale padł. Pikachu, wracaj do nas. Jesteś nam potrzebny. Ivysaur ma full żyć. <laughs> No to jest mega zbonusowane. Poliwrath, tak, bossem jest Poliwrath. Um, Volt Tackle. Elektroakcja. Ivysaur. Petal Dance. Petal Dance jest potężnym atakiem też. O kurczę. Ej, ale widzicie? Trzy tam ciosy były chyba. Już na Ivysaur, a ja mu prawie to nic nie zrobię. Fire Punchem odepcham. Ich. Dobrze. Poliwrath musi mieć cały czas mniej żyć niż Ivysaur i chwilowo nam to nie wychodzi. Dobra. Wszystkie Pokemony uleczone. Już nie. Już nie. Pikachu padł nam i uda się. Uda nam się. Poliwrath, giń. Uuu. Wykonaliśmy bossa trzeciej wyspy. Level up na Pikachu i prawie na Charmeleonie. Bardzo mi zależy na posiadaniu tam Venusaura i Charizarda. Mój kuzyn w tej grze miał Mewtwo. Chyba. Tak mówił, i Charizarda. Basecamp. Czy mogę już gotować w końcu zupę? Ja dawno zupy nie robiłem w tej grze. Um, autoset? Jest, mogę. Mogę. Ale nie. Nie tak. Ach. Hmm, tutaj jakieś się lepsze zupy gotują w tym garnku. Tutaj dziesięć potrzeba. Takich. O, że jako jeden. Tutaj trzy. Weźmy tutaj dwa złote żołędzie, czy co to kurde jest? Jeden taki coś, tak.
Może przyjdzie Onix. Bardzo lubię Onix. I mamy najzwyczajniejszą zupę. Nie znam się na tych zupach w Pokémon Go Quest, ale mamy Porygon. Porygon do nas przychodzi. Możemy zrobić parę zup. Porygon na levelu szóstym, czyli w sumie gówno. Mm. Gotujemy zupy. Pokemony, ja się nie znam na gotowaniu, ale wam jakąś tu zupkę ugotuję. Podstawowa zupka. Może Pidgey, Pidgey albo Rattata przyjdą. Jeden z nich. Uuu, Squirtle, Squirtle, błagam Squirtle. Co to jest? Psyduck, Psyduck. Tak, Psyduck. Chciałem Squirta. To na level czwarty. Kurcz. Szkoda. No, ale możemy jeszcze jedną zupę zrobić. I? Uwaga. Znowu. Nie. Dobra, dajcie Squirtla, dajcie Squirtla. Proszę, błagam. Dwa Pokemony, Caterpie i Nidoranem. Nidoran Male. Tak, Caterpie. Ale klikam na... U. No, Nidoran nawet potężny. Tutaj Persian mój sobie chodzi. Beedrill, Diglett, Edit Team. Wykorzystajmy najgłupsze Pokemony, które mi nawet niepotrzebne na ewoluowanie innych. Dobra, chwilkę, poczekajcie na mnie, ja zapauzuję i już wracam. Dobra, już jestem. Ten Venonat, nie wiem czy go mieć. Machopa na pewno nie chcę. Już Machop powinien ewoluować. Ja go tyle trenowałem i w ogóle aż zewoluował. Te nówki to wymieniamy na pewno. Albo Caterpie zewoluuje. Hmm, Diglett. Jak Digletta dołożę niepotrzebne mi Pokemony wykasowałem. I mamy ewolucję na tym odcinku. Metapod.
Jeszcze mi strasznie zależy na zewoluowaniu tego Metapoda. Dlatego e, Shellder. Jest! Ten Shellder i tak mi potrzebny, a nie chcę mieć Cloystera. Cloyster mi niepotrzebny. Chociaż na niektórych wyspach może się przydać. Na przykład na Ognistej Wyspie. Dobra, mamy Butterfree. Który w sumie to chyba jest moim drugim Butterfree. Tak. Podmienię sobie skład. Pikachu zmieniam na Ivysaura i tutaj Butterfree dam, więc już kończymy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i no do widzenia, no. Narka.